Hej, przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami. Są to ulubieńcy 2 miesięcy, stycznia i lutego. Z tego względu, że w styczniu jakoś się miałam styczeń dosyć ciężki, nie lubię w ogóle tego miesiąca co roku. Styczeń jest nie za fajny, dlatego nie miałam ulubieńców. Nie to, że nie miałam ochoty ich kręcić, bo kręciłam dla Was filmiki, pojawiały się one regularnie, natomiast nie było kosmetyków, które mi urwały tyłek, które byłyby takimi kosmetykami godnymi polecenia, które mogłaby Wam z czystym sercem polecić, dlatego postanowiłam, że na siłę Wam nie będę tego filmu nagrywała, że to też nie o to chodzi, aby Wam coś na siłę tutaj pokazać, tylko żeby Wam pokazać faktycznie kosmetyki, które się sprawdziły. Dlatego postanowiłam, że nagram to po prostu w następnym miesiącu łącznie. I może zacznę od pielęgnacji, bo tej pielęgnacji trochę tutaj mam. Przez te 2 miesiące się uzbierało. Część są to kosmetyki, do których po prostu wróciłam, część to są kosmetyki nowe. I pierwszym moim ulubieńcem Fridge 1.9 to jest Serum Bomb. Jak wiecie, ja Fridge po prostu kocham, ja te kosmetyki po prostu kocham. To jest mój trzeci pełnowymiarowy kosmetyk i jestem zachwycona. Dostałam teraz próbkę balsamu do ciała i Boże, on jest tak cudowny, różany i gdyby on tyle nie kosztował, ja bym go sobie kupiła, ale jest mi na razie po prostu szkoda tyle kasy na balsam do ciała, ale on był, ja dostałam taką małą próbkę, którą zużyłam na 3 razy, więc to naprawdę jest mega, mega wydajny. Tylko ten zapach. Cudo, po prostu taki balsam do ciała to jest raj na ziemi i nic więcej, także jeżeli możecie sobie pozwolić, to Wam bardzo polecam. Miałam też 2 próbki kremów, też zużyłam. No i to jest mój trzeci właśnie krem, który bardzo lubię. To już jest takie bardzo bogate serum, bardzo mocno nawilżające, bardzo mocno odżywcze. I ja gdy je na początku miałam, to używałam, jeszcze były takie mrozy dosyć, no dłuższe, no po prostu było mroźno i wietrznie. Nakładałam go na dzień, w tej chwili nakładam go tylko na noc. Z tego względu, że moja skóra już na dzień nie potrzebuje takiej mocnej ochrony, dlatego używam go na noc, dzięki czemu ta skóra jest ukojona, nawilżona. Mogę spokojnie <coughs> mogę pod niego nakładać kwas i jest wszystko cudownie. Jedyny minus to jest jego zapach, który mi nie odpowiada. Tutaj producent go opisuje jako plus. Dla mnie może nie to, że jest straszny i śmierdzi, ale to nie są moje nuty zapachowe i jakoś ten zapach mi tak nie podchodzi. Natomiast jest zupełnie do zniesienia, to nie jest coś, co dyskwalifikuje ten kosmetyk, ale to nie są moje nuty. Jedyny, nawet może nie minus, ale troszeczkę ten zapach mi przeszkadza w nim, natomiast w 100% jestem w stanie go przeżyć, nie jest to nic strasznego. No i oczywiście opakowania i to wszystko z Fridge, ale to Wam nie muszę mówić. Na pewno po zużyciu też Wam nagram osobny film. Jeżeli miałyście to Serum Bomb, to dajcie mi znać, jak się u Was sprawdził. Drugi krem, który stosuję na dzień w tej chwili, to jest Sylveco Lekki Krem Brzozowy. I ja już go mam, słuchajcie, od jakiegoś czasu. I tak cały czas bałam się go użyć. Bałam się, że to będzie kosmetyk tłusty, że to będzie coś, co obciąży moją skórę. No ale że zaczyna się zbliżać jego data ważności, bo do tutaj czerwca go muszę zużyć. No to postanowiłam, że dobra, nie może się marnować, biorę i zużywam. No i się zakochałam, słuchajcie. Jest tak lekki, jest tak cudowny. Jeżeli macie skórę normalną, mieszaną, tłustą, ten kosmetyk się u Was sprawdzi idealnie. Bardzo ładnie nawilża skórę, jest optymalnie nawilżona, przy tym wchłania się tak, po prostu błyskawicznie.
Zapach jest nieciekawy, taki apteczny trochę bym powiedziała nawet. Ale skład jest bardzo fajny, wszystko jest super naprawdę. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona, nic mi po nim nie wyskakuje, nie zapycha mojej skóry, także mogę Wam polecić Sylveco. No jestem pod dużym, dużym wrażeniem. Do twarzy jeszcze krem pod oczy Resibo. Jak wiecie, zużyłam Fridge 1.4, niebawem pojawi się recenzja. W zamian zaczęłam używać Resibo. Bardzo dobry krem, cena to jest około 90 zł chyba i jest wart tej kwoty, to od razu Wam mówię. Tutaj część z Was może powiedzieć, że jak to krem pod oczy za 90 zł. Słuchajcie, tu macie sam naturalny, fantastyczny krem, fantastyczny skład, płacicie 90 zł. Kupując Diory i inne takie macie silikony, samą chemię i nic co działa, tylko udaje, że działa. Więc w ogóle, wiecie, ja się nawet nie kuszę na te żadne Estée Lauder, Lancôme i nie wiem co tam jeszcze, Diory, Chanel i tak dalej, ponieważ tam skład, wystarczy spojrzeć na skład, jeżeli ktoś się zna, to wszystko na ten temat. Resibo fantastyczny, przecudownie nawilża. Używam go na dzień, na noc. Na noc troszeczkę grubszą warstwę, na dzień troszeczkę mniejszą i jest fantastyczny. Jedyny minus to jest ta pompka, która mi nie odpowiada w nim, ponieważ zawsze nakładam zbyt dużą ilość tego kosmetyku i on mi się marnuje, jak go gdzieś tam wcieram w twarz i tak dalej. Więc gdybym miał inne opakowanie bądź inaczej to pompką by się dawało dozować, to dużo, dużo dłużej bym go zużywała po prostu. A tutaj i tak ile on ma... Tutaj ma datę ważności. No data ważności jest długa, więc tutaj ze spokojem, znaczy długa, no jak na taki kosmetyk jest dosyć długa. I spokojnie, gdyby ta pompka była inna albo opakowanie. Dodatkowo to jest to, że kosmetyki naturalne w takich pompkach mają tendencję do zasychania tutaj, ponieważ nie mają żadnych tych wspomagaczy i tak dalej, żadnych takich silikonów, które zapobiegają wysychaniu tego kremu. Dlatego te kosmetyki wysychają i tutaj on bardzo, bardzo szybko wysycha i niestety dużo go tu zostaje. Więc część tego kremu się marnuje niestety, więc tutaj muszę przyznać, że to jest minus tego opakowania. Może gdyby był w słoiczku, byłoby inaczej. Wiem, że wtedy jest mniej higienicznie, ale mniej by się może marnowało. I jeżeli chodzi o twarz, to jeszcze Wam pokażę dwie rzeczy z Norel. Tonik witaminowy, tak, to jest rozświetlający tonik witaminowy i żel oczyszczający z kwasem migdałowym. Super produkty. Ten idealnie oczyszcza, bardzo go lubię stosować, używam go codziennie wieczorem i sprawdza się fantastycznie. Bardzo ładnie oczyszczona skóra, zero zanieczyszczeń na niej. O tym postaram Wam się zrobić osobną recenzję. I ten tonik, tutaj aplikator jest super, jeden z najlepszych jakie miałam, na pewno zostawię tą butelkę, będę przelewała inne rzeczy. No i on przepięknie pachnie, ja się nie mogę doczekać, kiedy go użyję i faktycznie działa, ta skóra jest taka promienna, używam go zawsze rano, on nie ma żadnych drobinek ani nic w tym stylu, ale ta skóra jest taka ożywiona, on ma tutaj też chyba wyciągi jakieś z cytrusów, tak, ekstrakt z limonki, kwas mlekowy, który fajnie nawilża, także naprawdę jest świetny, bardzo Wam polecam ten witaminowy tonik. On ma inne zadanie niż ten tonik z kwasami, który bardzo lubię z Norel, ale sprawdza się ekstra.
I do twarzy jeszcze ostatnia rzecz. To jest kąpiel Agafii, maska do twarzy o działaniu kojącym i relaksującym. Boże, ta maska jest przefantastyczna. Ja ją dostałam ze sklepu Vegalife chyba, Wam podlinkuję na dole i ona po pierwsze pachnie. Jezu, uwielbiam ten zapach i ja go skądś kojarzę, ale nie mogę totalnie sobie... On jest delikatnie ziołowy. Trochę jak takie ajurwedyjskie kosmetyki, trochę w taką stronę Indii to idzie. Trochę jak jakiś olejek. Totalnie nie mogę, ale wiecie, bardziej taki azjatycki zapach to ma po prostu. Nie wiem, ale pachnie przepięknie, działa tak fajnie, koi tą skórę. Bardzo ją lubię robić po peelingach enzymatycznych, takich mocnych, wtedy ta skóra jest taka wyciszona i ja się też bardzo relaksuję. Bardzo fajna maseczka też przed snem, wyciszająca. I to wszystko. Do włosów powrót do maski drożdżowej Bani Agafii, cud, miód i orzeszki. Naprawdę rosną po niej włosy pod liną. Tutaj to, co widzicie, o, o i o, to jest wszystko wynik działania tej maski. Ja lubię, jak mi powiem Wam szczerze, trochę gdzieś tam odstaje, chociaż widać, że mam włosy. Dzięki temu używaj ty też teraz Bartek, zobaczymy, jak u niego się to spisze. Ja Wam nagrywałam już filmik o wypadaniu włosów, więc Wam podlinkuję, tam będzie więcej, no ale po prostu no widzicie, włosy po niej rosną. I ciało. Może oczyszczanie, też właśnie żel pod prysznic z tego sklepu Vegalife. I to jest żel pod prysznic słodkich snów. I ten żel pod prysznic pachnie jak miód. Fantastyczna pompka, którą mi się super używa pod prysznicem. Na pewno będę do tego sobie później przelewała inne żele, bo sprawdza się super ta pompka. Miałam różne żele z pompką, ale żaden nie działa jakoś tak fajnie. Ta pompka, nie wiem, jest super. Przepięknie pachnie i ona, czy to ma SLS w swoim składzie? No właśnie nie ma. No właśnie. To się pieni, ale bardzo delikatnie. Bardzo, bardzo, bardzo delikatnie. To jest bardziej coś na zasadzie olejku do kąpieli. Olejku, który oczyszcza naszą skórę. Bardzo delikatna skóra jest potem nawilżona. I ja czuję, jakbym się myła miodem dosłownie. Nie kleję się, nie pod tym względem, ale to ma konsystencję i zapach miodu, a przy tym tak nawilżono. Coś cudownego, naprawdę bomba. I później, potem ostatnio bardzo polubiłam Body Bomb. To jest peeling do ciała kawowy, który miałam z Shiny Boxa. I to jest akurat cynamonowy i to działa super, naprawdę działa fantastycznie. Oczywiście taki peeling możecie zrobić sobie same, nie płacić 60 zł za niego, ale jest bardzo dobry. Jeżeli któraś z Was by się kusiła, chociaż ta wersja cynamonowa chyba była limitowana na święta, ale gdyby którąś z Was kusiło, to naprawdę jest to bardzo, bardzo fajny produkt. Mogę Wam z czystym serduchem polecić. Fajnie nawilża, bo on tutaj olejki też ma jakieś w składzie, jakieś masło, olejki, coś takiego.
Natomiast ma sól, tak, ma sól, więc ja tak nie lubię soli w składzie. Ma też cukier, kawę właśnie, która i te drobinki właśnie peelingują naszą skórę, tylko nawilżają, no bomba. Bardzo, bardzo fajny produkt, faktycznie to, co słyszałam już na jego temat, jest prawdą, natomiast no mówię, cena troszeczkę wysoka. I teraz kolorówka. Trochę tych ulubieńców jest, no ale to jest z 2 miesięcy. Na pewno Makeup Revolution i to jest paleta Iconic Pro One chyba. I to jest takie już zużycie tej palety. Tu już jest mega denko, ten cień jest też wyjechany. Te cienie też są bardzo mocno zużyte. I jest to paleta dosyć tania. Ja ją mam z Ekobiecej chyba? Tak mi się wydaje. Jest to paleta dosyć tania, kosztuje chyba 20 coś złotych, podlinkuję Wam ją na pewno. Bardzo fajna, jedyne co, to troszeczkę się te cienie sypią, no ale słuchajcie, za tą cenę no to nie oczekujmy nie wiadomo czego. Pigmentacja jest super. Ja co chwilę odkrywam jakiś nowy makijaż, w tej chwili mam coś innego, zaraz Wam pokażę, co mam w tej chwili na oczach. Ale naprawdę bardzo fajny produkt. Jedyny minus to te dwa cienie są bardzo ładne. Bardzo ładne mają kolor, takie na całą powiekę czy do rozświetlenia, natomiast one mają brokat w swoim składzie i w swoim składzie, no w sobie. I ja to odkryłam dopiero po jakimś czasie, ponieważ raz na jakiś czas widziałam pod moimi oczami takie, wiecie, drobinki brokatu. Mnie to po prostu do furii doprowadza. Nie mogłam dojść, co to jest, aż w końcu powiązałam, że gdy używam tych dwóch cieni, tego albo tego, to się pojawia, więc one niestety mają brokat, który bardzo brzydko spada. To jest jedyny minus. Teraz już wiem, że używając ich muszę sobie najpierw tutaj nałożyć puder i później ten brokat sobie po prostu strzepać i jest ok. Ale paleta ogólnie bardzo fajna, bardzo ją lubię. I drugą paletką, którą właśnie mam dzisiaj wykonany makijaż oczu, to jest Makeup Academy Paris. I to jest taka paletka. No ona jest po prostu piękna. To są same maty. To są najlepsze cienie, jakie kiedykolwiek miałam w życiu. Ta paletka kosztuje coś około 120 zł, więc to jest koszt, ale to jest paleta profesjonalna. Więc tutaj i powiem Wam, że jest różnica. W ogóle, jeżeli ktoś by chciał to porównać do Inglota, to nawet niech się nie waży, bo Inglot nawet przy tym nie stał. To są cienie, raz, że pigmentacji takiej, ja Wam pokażę jasny cień. Nie wiem, czy to jasny to jest tak ciężko. Widzicie? To jest po prostu pigmentacja powalająca. I dodatkowo te cienie wyjątkowo wyglądają na oczach. To nie jest taki suchy, kredowy efekt, tylko one nałożone nawet jeden ten bądź ten na całą powiekę, on już Wam daje taki efekt trójwymiaru. Po prostu coś pięknego. One są takie ciężko mi jest powiedzieć, po prostu miękkie. I one na powiece tworzą tak, wyglądają, jakby to była wasza skóra, taka miękka, nie jakiś kredowo nałożony cień, tylko no są po prostu przepiękne. Później wszystko, co na nie nałożycie, się blenduje idealnie. Ten cień kocham, mam go w tej chwili, no to pewnie zauważycie za mocno, w zewnętrznym kąciku.
Ten mam chyba też w załamaniu, po prostu żeby podkreślić załamanie. Ten mam w zewnętrznych kącikach. No po prostu to, jak one się rozcierają, jak one się blendują, jak one płyną. To jest po prostu bajka i wiem, że na pewno będę chciała mieć więcej tych paletek. Są przepiękne, to jest T22, dokładnie ta paletka akurat, no coś cudownego są te cienie, naprawdę najlepsze cienie, jakie miałam. Mówię, no to już jest droższa zabawa dla osób, które lubią się pobawić i mają na to pieniądze, ale warto, naprawdę warto, nawet jeżeli chciałobyście mieć jedną paletę, no tym zrobicie wszystko. Jeżeli chcecie mieć, to do tego wystarczy Wam rozświetlacz nawet, który nakładacie normalnie na twarz i możecie sobie rozświetlać, bo to są maty. Matem zawsze zrobicie piękny, elegancki makijaż, samą perłą, metalem i tak dalej, no niekoniecznie zawsze ten mat jest potrzebny. Więc wydaje mi się, że jeżeli jesteście początkujący, chciałobyście jedną idealną paletą, którą zrobicie wszystko, to będzie ta paleta. I możecie sobie pozwolić na wydanie około 120 zł, bo to też, jeżeli o to chodzi. Wróciłam też do cienia z Golden Rose do brwi, to jest numer 104. Ja go jakoś nie wiem, też widzę, że niektóre dziewczyny go tak zużywają w strasznie dużych ilościach, a ja jakoś nie, no nie wiem, ale bardzo dobry, tani produkt. Czego chcieć więcej, myślę, że o nim to już tyle było, że nie muszę mówić. Powrót, tak samo puder Manhattan. I powiem Wam, że albo moja cera się zmieniła i już nie jest taka tłusta, jak była kiedyś, ale on teraz widzę, że on jest hardkorowo matujący. Może po tym, że ja wcześniej używałam tego Skin 79, on był taki bardziej, no nie rozświetlający, ale nie był takim hardkorowym matem, to ten teraz widzę, że jeżeli potrzebujecie hardkorowego matu, to to jest naprawdę matujące. To jest Soft Compact Powder. Ja mam w numerze 0, super trzyma mat, przepięknie wygląda na skórze, ale teraz widzę, że naprawdę jest bardzo mocny. Tak samo powrót. PAESE Róż 43, mam go w tej chwili na policzkach. Przepiękny, bardzo go lubię. On tutaj wygląda na bardzo intensywny, natomiast na policzkach daje subtelny, fajny efekt. Bardzo lubię zapach tych róży, no ja uwielbiam chyba 4 róże z PAESE. Jak wiecie, ja w ogóle kosmetyki PAESE bardzo lubię. Kiedyś Wam nagrałam film, gdzie miałam tych kosmetyków więcej. Ja kiedyś głównie używałam kosmetyków PAESE, ale to ze względu na to, że moja mama po prostu miała dojść do tej firmy i dostawałam też dużo tych kosmetyków, po prostu moja mama je dostawała i oddawała je mnie. Ale naprawdę bardzo dobre kosmetyki polskie. 3 produkty do ust. Sephora 13, przepiękny taki mauve kolor. I do tego konturówka do ust też Sephora i to jest numer 06. I one, jak widzicie, praktycznie są identyczne. Po nałożeniu na ustach naprawdę wyglądają identycznie. Przepięknie się utrzymują. Wtedy mamy makijaż ust na całą noc. Coś cudownego, naprawdę. Jeżeli potrzebujecie czegoś matowego, trwałego, długotrwałego, długo się utrzymującego, wytrzymującego pocałunki, picie, jedzenie, wszystko, to ten zestaw jest. Sama pomadka też działa super, ale wiadomo, jeżeli chcecie mieć długo makijaż, żeby on fajnie wyglądał, to nawet pod super trwałą pomadkę dobrze jest nałożyć tą konturówkę, aby w razie zejścia pomadki była ta konturówka. I drugą pomadką, którą mam w tej chwili na ustach, to jest Yves Rocher i to jest Grand Rouge i to jest numerek 13.
To jest taka piękna, ona jest bardziej malinowa niż ją widzicie, jest ciemniejszą pomadką. Uwielbiam jej zapach, uwielbiam jej długotrwałość i jej kremowość. Ona może trochę wysuszać usta, jeżeli macie je w złym stanie. Powiem tak, normalnych ust nie wysuszy. Jeżeli są w złym stanie, to tak. Jest bardzo kremowa. Wystarczy, że nią tak raz posuniecie i macie kolor. I ja w tej chwili nagrywam któryś filmik dla Was. Jadłam, piłam i wygląda tak. I jej nie poprawiłam, naprawdę. Także, no widzicie, ona się już teraz tak nie błyszczy, na początku się dużo bardziej błyszczy, więc jest bardzo, bardzo trwała. Normalnie ona kosztuje chyba 60 zł, ale oczywiście w Yves Rocher są nieustanne promocje i możecie ją kupić taniej. I powiem Wam, że zauważam, że na YouTube kosmetyki Yves Rocher naprawdę są niedoceniane, a ja uważam, że to jest fantastyczna marka. Naprawdę oni mają, może nie wszystkie kosmetyki są godne uwagi, bo według mnie pielęgnacja twarzy jest tak, te składy tam tak nie do końca, wszędzie alkohol i silikony, ale kosmetyki do ciała, przede wszystkim makijaż, włosy, ekstra, naprawdę jak dla mnie to są kosmetyki na 5+, no a ta pomadka jest po prostu bajką. I ostatni z kolorówki PUPA Vamp Extreme Mascara. Recenzja i makijaż z nią jest, więc Wam dam na dole. To jest, w ogóle jest bardzo duże to opakowanie, mam ją też w tej chwili na rzęsach. Dosyć duża szczotka, natomiast szczotka jest duża, ale ma krótkie włosie. Znaczy włosie, te ząbki, bo to jest szczoteczka silikonowa, więc wcale się nią, jeszcze się nią nigdy nie pobrudziłam, więc nie ma problemu mimo jej dużego rozmiaru. Przepięknie pogrubia rzęsy, natomiast jest to tusz dla osób lubiących efekt sztucznych rzęs, efekt taki bardzo, bardzo mocny. Jeżeli lubicie naturalny efekt, to ta maskara nie jest dla Was. Ona daje właśnie taki efekt vamp, natomiast to nie jest sklejenie rzęs, ona nakłada bardzo grubą warstwę tuszu, macie bardzo dużo tego tuszu, więc one są bardzo pogrubione. Może wydłużanie niekoniecznie, ale są bardzo, bardzo pogrubione, wygląda jakbyście miały sztuczne rzęsy, już kilka osób się mnie pytało. Dlatego tutaj dla osób lubiących taki efekt, na pewno to nie jest dla osób, które cenią sobie efekt naturalny. Uporałam się z tym wszystkim, cali moi ulubieńcy. No mam nadzieję, że Wam się spodobali. Postarałam się Wam właśnie pokazać wszystko to, co naprawdę się super u mnie sprawdziło, czego używałam. Także koniecznie dajcie znać, jacy są Wasi ostatni ulubieńcy, czy miałyście któryś z tych kosmetyków, czy może skusicie na któryś z nich, co sądzicie o nich. Czekam na wszystkie Wasze komentarze. Oczywiście zapraszam na bloga, Facebooka i Instagrama. Pa, pa!